Ja nie wiem, co mam jeszcze, co tu jeszcze można dodać. Słuchajcie, wszyscy politycy, którzy z różnych powodów byli wzywani przez prokuraturę. Jeden stoi przed wami, to jestem ja. Pamiętacie? Wtedy, kiedy byłem szefem Rady Europejskiej chociażby. Byłem wzywany przed komisję śledcze, przed prokuraturę i nie wiem, czy pamiętacie, nie korzystałem z żadnej ochrony wynikającej z funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej. Policja nie musiała mnie dowozić. Nie ukrywałem się w redakcji TV Republika, kiedy mnie wzywała komisja albo prokurator. Rządził minister Ziobro, prezes Kaczyński, wtedy mogłem spodziewać się wszystkiego najgorszego. Tutaj nie ma co dywagować, tu nie ma co, ta sytuacja nie wymaga jakichś szczególnych interpretacji. Są zarzuty, one są oczywiste, znaczy oczywiste, no bo wiemy, jakie materii dotyczą. Jest wezwanie, były minister sprawiedliwości ucieka, chowa się u Orbana w Budapeszcie, no, też narażając i tak będące w nie najlepszym stanie nasze relacje z Węgrami. Już lepiej jakby na Białoruś pojechał. Zresztą tak skończy prawdopodobnie, tam obok sędziego Szmydta, bo tam będzie bezpieczny, bo Łukaszenko raczej nie przegra wyborów w cudzysłowie.
Polub, skomentuj, udostępnij.